Czy film o żółtej elektrycznej myszy to dobry pomysł na zarobienie pieniędzy?
Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Pokémon Detektyw Pikachu.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Tutaj dwóch gości z be my hero kropka p l i dzisiaj porozmawiamy sobie o popkulturowym fenomenie, który został w końcu zrealizowany w formie filmu aktorskiego i który jest chyba dobrą adaptacją gry wideo, czyli o
Detektywie Pikachu, a właściwie Pokémon Detektyw Pikachu. Powiedzmy sobie o, może chwilę o tych adaptacjach gier wideo, które są, no, delikatnie mówiąc, niezbyt udane pod względem, już mniejsza o to, że pod względem jakby krytycznym, ale pod względem finansowym zazwyczaj nigdy to nie przekłada się na jakby zarobki, marka nie przekłada się na zarobki. No w ostatnich latach mieliśmy najlepszy przykład rok temu Tomb Raider, czy parę lat temu Warcraft, gdzie no niestety fani gier nie ruszyli się do kina, żeby, żeby dać zarobić Blizzardowi. Jeżeli chodzi jeszcze o adaptację, no bo wiadomo, Pokémony to jest marka będąca jakby, to, to, Pokémony to nie jest sama gra, to jest, była manga, było anime, były filmy kinowe też animowane, także ta Pokémony są obecne jakby w, we, we wszystkich jakby w sferach popkultury, tak, no mam, mam wrażenie, że każdy zna Pokémony, nawet starsi widzowie znają i wiedzą, chociażby tego Pikachu kojarzą.
sferach popkultury. No tak, bo marka jest przecież z nami już od trzydziestu lat, więc każdy chyba, kto żyje, w, obraca się w obrębie popkultury, spotkał się chociaż raz z, z tymi kieszonkowymi potworami. Ale teraz przejdźmy do filmu, no bo jest sporo do powiedzenia o samym Pokémon Detective Pikachu. No bo ten, bo dostajemy, nie dostajemy Pokemonów w naszym świecie, tylko dostajemy Pokemony w tym pokemonowym świecie, co jest już pierwszym dobrym rozwiązaniem, żeby nie starać się upychać w świecie ludzi i zwierząt, flory i fauny jeszcze Pokemonów, tylko dostajemy wyłącznie świat, w którym Pokemony żyją obok ludzi.
Jeszcze Pokémony. No są zwierzętami, tak jakby.
Tak.
Zastępują znaczy zwierzęta z realnego świata. Co jest fajne, to to, że postawiono na to całe miasto, gdzie Pokémony żyją na równi z, z, z ludźmi. Mam wrażenie, że gdyby postawiono na, walk, na trenerów i na walki na arenach, to mogłoby to nie, nie, nie wypalić. Oczywiście to tutaj jest w tym świecie, gdzieś tam jest obecne, ale, ale fabuła filmu skupia się tylko i wyłącznie na tym jednym mieście, które jest jako właśnie miasto, które postanowiło się pozbyć tych, tego całego elementu walk i trenowania.
Się przedziera się, jest nam powiedziane, tak. Mowa o Ryme City.
Dokładnie. I to jest fenomenalne, bo to bardzo fajnie wygląda. Mamy tutaj, wiesz, tych strażaków, którzy gdzieś tam gaszą ze squirtlami. Mamy tutaj Snorlaxa, który gdzieś sobie śpi na środku skrzyżowania i nie można przejechać.
Trzeba zmienić ru- ruch.
Tutaj gdzieś w, w pubie Jigglypuff sobie brzdąka i usypia wszystkich. Także moim zdaniem ten jakby design tego wszystkiego i to, jakie to jest pokazane nam, to super wypada.
Tak, ale też musimy sobie powiedzieć tak szczerze, jak wchodzimy w ten świat, to te projekty Pokemonów, tego jak to wygląda na ekranie, są mocno oderwane od całej reszty. I żeby przyzwyczaić się do tego, że te wygenerowane cyfrowo Pokemony faktycznie tam są i współistnieją razem z ludźmi, no to chwilę to trwa.
Chwilę zajmuje i no pierwsze, te pierwsze wrażenie jest takie dość mocno odpychające, przynajmniej dla mnie było, że no faktycznie, faktycznie coś tu nie gra.
Mhm.
I ja z tym miałem problem pewien do, już do samego końca filmu faktycznie. Cały, co, do, jakiej, do samego końca filmu co jakiś czas pojawiały się takie sceny, które mnie wybijały w ogóle z seansu, bo yy, szczególnie to było widać gdzieś na twarzy, czy Pikachu, czy pozostałych Pokemonów, gdzie no, coś mi po prostu nie grało. No, coś mi nie grało w tym...
Ale wiesz, ja mam wrażenie, że bardziej jeśli chodzi o Pikachu, no to tam, czy, czy w przypadku Psyducka, który też był częścią historii głównej, więcej czasu spędzono na projekcie i na wykonaniu go tak, żeby można było w niego uwierzyć.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o pozostałe Pokemony, które pojawiają się gdzieś w tle, no to już zaoszczędzono i czas, i pieniądze.
To na pewno.
I to dlatego tak się rozwarstwia, bo jeśli chodzi o samego Pikachu, no to, no to nie, no aż tak źle nie było. E, ale o te wszystkie tak marginalne Pokemony, które pojawiały się raz czy dwa razy tylko w filmie, no to już wyraźnie coś, coś się nie zgadzało.
Nie, nie mówię, że było źle. Ja na przykład z Mewtwo miałem bardzo duży problem.
Tak, na pewno.
Był bardzo słabo wykonany i bardzo mocno wybijał z historii, a przecież wcale nie był marginalnym Pokemonem, tylko był no jakby...
Mhm. No, jednym z...
Z,
No, było Pokemonem, wokół którego rozgrywa się cała główna akcja filmu, tak.
no jakby intryga się, intryga się tutaj zazębia wokół niego.
No to powiedzmy sobie, co się udało, bo nam się, bo mówiliśmy już, że projekty Pokemonów odrywały się troszeczkę od rzeczywistości filmowej, ale co wyszło w tym filmie?
Ale sam ich design na przykład był bardzo w porządku.
Tak.
Fajnie, że nie starali się ich urealnić zupełnie, tworząc coś na kształt takich zwierząt, które my mamy na przykład w normalnym świecie, tylko zrobili normalne takie designy jak w kreskówce, czy jak w mandze, czy jak w anime, tylko je lekko urealnili, typu Pikachu ma futerko, Charizard ma gdzieś tam łuski, no ten Snorlax też jest cały futerkowy misiu taki, także, także myślę, że to był dobry kierunek.
Tak. Tak.
Zgadzam się. Mi najbardziej się podobały jednak projekty i zachowanie Bulbazaurów, które pojawiają się w tym pewnym momencie, bo bardzo, bardzo fajne były.
To są słodziakami.
Słodziutkie. No i teraz przejdźmy do aktorów. No bo mamy trójkę głównych bohaterów. Mamy e, Ryana Reynoldsa, właściwie jego głos, czyli detektywa Pikachu. Mamy Justice'a Smitha, który gra e, Tima, głównego bohatera. I mamy też e, Kathryn Newton, która gra młodą dziennikarkę, która szuka e, tematu dla siebie.
Stara się dojść do prawdy w tym całym świecie.
Tak. I odnaleźć, też pomóc odnaleźć Timowi jego ojca Harry'ego. No i aktorsko. Ryan Reynolds jako Pikachu uzależniony od kofeiny e, był według mnie znakomity.
<laughs> Fenomenalny.
Głosowo był znakomity. Też ile tam tych rzeczy e, takich bardzo meta się pojawiało. Przecież gdy Pikachu sobie idzie sam, osam, osamotniony trasą, zaczyna śpiewać piosenkę z serialu animowanego Pokémon. E, <laughs> Także to było cudowne.
Z openingu.
Ja się tylko zastanawiałem, czy pojawi się drużyna R w tym filmie, ale no niestety jej nie było. Jeśli chodzi o Justice'a Smitha, no to wydaje mi się, że też było całkiem przyjemnie aktorsko.
No szczerze mówiąc nie miał tutaj za bardzo też do grania za dużo, bo to o fabule zaraz sobie przejdziemy do tego, ale no w tym co dostał, to wydaje mi się, że wypadł bardzo pozytywnie.
Tak.
Jego postać dało się polubić i, i naprawdę nie, nie, nie można mu nic zarzucić pod względem aktorskim.
No właśnie, i teraz jaka jest fabuła tego filmu? No bo e, dowiaduje, Tim dowiaduje się, że jego ojciec miał wypadek, badał jakąś sprawę, miał wypadek i nie żyje, a później okazuje się, że po prostu został porwany. No i Tim razem z Pikachu, razem z bohaterką Kathryn Newton i razem z, z Psyduckiem próbują rozwiązać, rozwikłać zagadkę zniknięcia ojca Tima. No i wplątują się w intrygę związaną z gazem, który roz, rozwściecza Pokemony, no oraz z Mewtwo, który był poddawany eksperymentom genetycznym i który uciekł z, lab- z tajnego laboratorium. No i to wszystko rozgrywa się wokół, właściwie to jest cała fabuła tego filmu.
No właściwie no, no właśnie, właśnie tyle. I to wszystko jest nam pokazane, przedstawione w trailerze, ale tutaj praktycznie nic, nic więcej twórcy nam nie obiecywali po, w tym trailerze.
Mhm.
To, co nam pokazali, to dokładnie to dostaliśmy, więc wydaje mi się, że to jest y, fair z ich strony. Ale no, jeżeli chodzi o samą fabułę, no to jest bardzo, bardzo, bardzo prościutka i tutaj jakby nie, ona nie, nie może być rzeczą chyba, dla której się idzie na ten film.
Siedzie, tak, bo ten film też ma mnóstwo twistów, które mają nas e, zaciekawić, zdziwić, zaskoczyć, ale jeśli ktoś ogląda w życiu kilka filmów, to już po pierwszym akcie może domyślić się, co tak właściwie wyniknie z tych twistów na koniec. No i no, wynika dosyć wiele banalnych rzeczy.
Mm, nie będziemy mówić o spoilerach, bo chcielibyśmy tutaj wspomnieć na pewno o głównym złoczyńcy tego filmu, ale nie będziemy wam zdradzać, kim on jest, aczkolwiek jeśli widzieliście jakikolwiek film z tym, z tą postacią, z tym aktorem, to się domyślicie.
No to się domyślicie.
E, mm, więc tak, no co, co dalej? Aha, jeszcze jest, w tym filmie jest też, tak jakby ten film próbuje, nie wiem czy świadomie, czy przypadkiem, mówić nam, że to jest wspólne uniwersum razem z pierwszym animowanym filmem kinowym z dziewięćdziesiątego ósmego roku, no bo tam też motywem przewodnim, jaki oś całości kręci się wokół Mewtwo. I tak samo jest tutaj.
Mhm.
I w pewnym momencie zostaje wspom- napomknięte, że o, to jest ten sam Mewtwo, który uciekł, został pierwszy raz, ostatni raz widziany dwadzieścia lat temu w regionie Ka- Kanto, dobrze, dobrze pamiętam? Tak. Więc y, takie mrugnięcie okiem dla tych wszystkich, którzy pamiętają lata dziewięćdziesiąte i to jaki wtedy był boom na, na Pokemony.
Tak, ale wydaje mi się, że to bardziej takie mrugnięcie okiem, to nic z tego jakby nie wynikało i myślę, że twórcy nie będą szli w tą stronę też przy y, ewentualnym sequelu, a który jest bardzo, bardzo możliwy, bo warto sobie zaznaczyć, że no od tego zaczęliśmy i na tym chyba będziemy kończyć, że mm, mamy tutaj pierwszą udaną adaptację gry wideo, która już nie tylko pod względem krytycznym, bo tutaj recenzje są raczej mieszane, części się podobało, części się nie podobało, jest bardzo pozytywny odbiór publiki, ale ta, ten pozytywny odbiór przełożył się właśnie na wyniki finansowe, bo po trzech tygodniach wyświetlania w box office amerykańskim Detektyw Pikachu osiągnął wynik stu dwudziestu pięciu milionów dolarów, a w światowym osiągnął trzysta sześćdziesiąt trzy miliony dolarów, co przy stu pięćdziesięciu milionach budżetu jest, no...
Oby. A właśnie. Mhm. Mhm, tak, tak. No już oznacza zwrot i jakiś tam minimalny zarobek.
Także no już tutaj pewnie twórcy zacierają rączki na sequel. Yy, może niekoniecznie z tymi samymi bohaterami, bo tutaj jakby zakończenie
Jest dosyć jasne.
i otwa- znaczy raczej nie jest otwarte.
Raczej nie.
Yy, no ale można, mo- można w tym rzeźbić dalej.
Ale w świecie Pokemonów można, zdecydowanie można. No więc tak, podsumowujmy. Film mm, to na pewno film dla fanów Pokemonów albo dla ludzi, którzy dorastali w momencie, kiedy Pokemony były bardzo popularne. No bo gdy już przyzwyczaimy się do tego, że te stworki są częścią świata, który oglądamy, to idzie jakoś bardzo bezboleśnie.
Mam jeszcze jedną, jedną uwagę, bo mam wrażenie, że ten film dla ludzi jakby tak spoza tej pokemonowej bazy, to jest głównie przedstawiony jakby bardziej dla młodego odbiorcy tutaj kierowany, bo no jest bardzo prościutki właśnie i ta fabuła nie jest zbyt skomplikowana, nie ma tutaj jakby wielu takich scen, które mogłyby razić, także wydaje mi się, że, że, że tutaj jakby bardziej młodszy odbiorca jest targetem tego filmu.
Możliwe. Nie będę się sprzeczał, bo te wszystkie futrzane Pokemony na pewno też są słodziakami, też pewnie sprzedadzą trochę zabawek w kontekście też tego filmu.
No są słodziakami i no, to, to na pewno.
A więc jeśli lubicie Pokemony, jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda pierwsza udana adaptacja gry wideo, filmowa adaptacja gry wideo, no to Pokémon Detective Pikachu na pewno jest dobrym e, przykładem do zagłębienia się w ten przypadek. My byliśmy w kinie, my bawiliśmy się w miarę dobrze, aczkolwiek ten finał pozostawia troszeczkę do życzenia, mógłby być ciekawszy, mógłby być mniej oczywisty, ale to chyba taka nasza największa uwaga odnośnie tego filmu. No i teraz wasza kolej. Dajcie nam znać, czy widzieliście Pokémon Detective Pikachu, czy podobał wam się sam pomysł i sama realizacja tego pomysłu. No i czekamy na was w komentarzach. Trzymajcie się. Sprawdzajcie też nasze socjale i dajcie łapkę w górę i suba, jeśli wam się podobało.
Jeszcze tego nie zrobiliście.
Jeśli tego nie zrobiliście. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem.
Cześć.
Cześć.